Z Ewangelii według świętego Jana. Ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To słowo trwać, zachowywać jest bardzo ciekawe. Zachowywać przykazania, ale jeszcze bardziej zachowywać coś, co się otrzymało we własne dłonie. Zachować coś, czyli tego nie utracić, nie zgubić, nie wyrzucić na śmieci. Zachować w pamięci, ale jeszcze bardziej zachować w skarbcu. Zachować przykazania, tak jakby były skarbem, jakby były niemalże materialne, jakby były takie, że nie można ich wypuścić z rąk. Zachowywać przykazania, aby trwać w miłości. Kto zachowuje, ten trwa. Kto nie zachowuje, ten nie trwa. Kto pozwala, by wypadło mu z rąk, ten niszczy trwałość swojej więzi z Ojcem. Bardzo ciekawa rzecz. Do zobaczenia jutro.